I witam, witam moi drodzy. Jesteśmy w dalszym ciągu w stacji Rudy Raciborskie. Jesteśmy na terenie e, wagonowni, lokomotywowni. Tam jest wagonownia właściwie. Tu jest lokomotywownia. Tutaj mamy ciufcie. Tu mamy cysternę z wagonem takim gospodarczym. Pokażę Wam, co jest tutaj na terenie tej wagonowni i lokomotywowni. Tutaj sobie, nie wiem, czy tu można wejść do tej lokomotywowni, czy trzeba też znowu opłacić jakiś bilecik. Już tu jakąś kartkę pan wystawia. O, coś tutaj jest nieupoważniony wstęp wzbroniony, czyli nie można.
Nie wiem, musimy zobaczyć na miejscu.
Ale tu mamy lokomotywownię. Tu mamy kanał. Tu jest kanał. Tam się wchodzi pod spód i się naprawia podwozie lokomotywy. A no lokomotywy, skoro lokomotywownia, to lokomotywy. To są takie lokomotywy małe, spalinowe. Tu taka większa. Nie mam pojęcia, jak one się nazywają. Takie są malutkie i duże. I takie trumny duże. Nie wiem, jak one się nazywają. I małe. A tu motocykl, ale to chyba nie jeździ po torach. Instrukcja postępowania na wypadek pożaru. No i cała taka fajna, mała stacyjka. Widzicie, stacja Rudy. Jeszcze tutaj przejdziemy sobie kawałeczek i będziemy mieć wagonownię. Strefa wydzielona, zakaz wstępu i tam jest wagonownia, ale niestety tam już nie można wejść. O, te wagoniki, widzicie, pracowały na K W K Kazimierz Juliusz. Pewnie dowoziły pracowników do kopalni i z kopalni. O, tu drezynka, drezynka, po której jechałam. Fajnie, fajnie dzieci się przewiozą taką drezynką. Koszt przejazdu taką drezynką dziesięć minut, pięć złotych.
A tutaj mamy taką małą lokomotywkę. Mała lokomotywka. I idziemy sobie. Może teraz przejdziemy, moi drodzy. Mniej więcej tutaj w zasadzie nie ma nic. Cała atrakcja to przejażdżka tą y, y, kolejką wąskotorową do stacji Rybnik Stodoły? Rybnik Stodoły. Jak ktoś oglądał mój poprzedni filmik, to wie, że y, jechałam tą trasą i można sobie obejrzeć cały filmik, jak ta trasa wygląda. A teraz, moi drodzy, robię sobie chwilkę przerwy. Idę na jakąś kawusię, bo tam coś dymi, może jakaś kiełbaska z grilla, albo może coś dobrego tam będzie do zjedzonka. To sobie coś zaserwuję, ale przede wszystkim to taka godzina jest moja popołudniowa, poł-, południowa, wczesnopopołudniowa na kawusie. No więc może coś tam będzie takiego. No to fajnie sobie dzieci jeżdżą drezynką. Super sprawa. Super weekend. Tam mamy perony, tam mamy stare wagoniki jeszcze. Można sobie o wejść. O, jak ciufcia tam trąbi. Będzie kolejna będzie wycieczka, kolejna podróż będzie rozpoczynana. A tutaj mamy stare wagony i stare y, spalinówki, stare lokomotywy. Tam można wejść, widzę, zobaczyć, co jest w takim wagonie. A pani o, odsunęli. Można wjechać. A, tu sobie państwo robią kiełbaski, bułeczki, można musztardka, keczupik, tam jest kawusia. Można sobie samemu chyba to wszystko przygotować. I zjeść, usiąść i zjeść. Tam mamy perony.
Jest jeden grill, drugi grill, zobaczcie. O, fajna sprawa. Tak sobie można odpocząć tutaj i kiełbaskę zrobić. No i jeszcze pokażemy tutaj wagoniki. Zakaz wchodzenia na te wagony niestety nie można wejść. Jeszcze sobie wejdziemy pod ten, na ten peron. Na ten peronik, no fajnie. Stare wagony. Ale graffiti ładnie pomalowane. Kolorowe. No i tu mamy peron drugi, moi drodzy. Nie wiem, gdzie jest peron pierwszy, w każdym bądź razie tu jest peron drugi. Tutaj jest jakieś zejście, nie wiem, czy tutaj są toalety? Zaraz zobaczymy, byście wiedzieli. Nie. Nie, jakieś wejście, ale może to jakiś schron albo coś, bo takie, takie coś jest tutaj. No, a my tutaj mamy wejście do jakiegoś ogródeczka przy peronie drugim. Stacyjkowo Rudy, dziecięcy park linowy. A widzicie, to jeszcze atrakcje są dla dzieci. Super. Jeszcze mamy atrakcje dla dzieci. Park linowy. Bistro. Bistro, można sobie usiąść, można sobie kawusie wypić, gofry, lody. A tu mamy taką krówkę. Krówka, mućka. Fantastyczne są te zegary tutaj. Zobaczcie. Fajne zegary. No i tu mamy bistro zarośnięte winoroślą. I coś tam można sobie zamówić, ale jak tam wejść? A tu mamy cały plac linowy dla dzieci i plac zabaw dla dzieci. Super, patrzcie. Dzieci sobie łażą. A, fajna sprawa. Fajna sprawa. No to co, moi drodzy?
Koniec wycieczki, bo ja teraz robię przerwę na kawę. Tu byłam, Wszędobylska samochwała. Do następnego.